Konkludując, żyjemy w bardzo dziwnych czasach. Ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty zaczął się rzeczywiście w, z wyjątkowym takim y, y, przytupem, ale patrzmy na kwestię bezpieczeństwa Polski też w wymiarze strategicznym, z perspektywy nie ostatnich godzin i, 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 no, i trochę patrząc dalej niż na najbliższe dni czy tygodnie. W związku z tym różne burze, różne wichry, różne nieporozumienia i niepokoje targały i będą targały światem Zachodu, ale Polska musi być jednym z tych państw, które będzie dbało cały czas o zachowanie tej strategicznej więzi europejsko-amerykańskiej, nie na najbliższy rok, nie na najbliższe trzy lata, ale na dekady, no bo to jest gwarancja bezpieczeństwa w jakimś sensie całej naszej cywilizacji, nie tylko, nie tylko Polski. I w tym duchu także będę przekonywał naszych partnerów, aby być solidarnym, stanowczym, ale równocześnie nie popełnić żadnego błędu.
Subskrybuj po więcej.